Więc chyba w szczytowym momencie posiadania wypożyczalni mieliśmy może z 10-12 samochodów w ofercie.
W ogóle niesamowite jest to, jak ty <laughs> kombinowałeś z biznesem, że tak oddolnie całą strukturę budowałeś wszystkiego.
No. Tak, i teraz to odbijam właśnie na przykład Dozem.
No tak,
Że ja o tym samym kiedyś myślałem. Budowałem strukturę strasznie oddolnie, bo sytuacja tego wymagała. Dziś sytuacja tego nie wymaga i z dumą zaczynam biznes z wielomilionowym kapitałem. I odbijam sobie to ciułanie od tego samego początku, kiedy wiesz, musiałeś grać, że masz fajne auto i...
A męczące takie granie.
No a tamten czas mnie nie męczyło. Dziś jakbym miał tak zrobić, to chyba bym się pociął, nie? To na dziś dzień to ja wolę w drugą stronę. Jadę taksówką, zagaduje mnie coś tam taksówkarz, nawet nie wie, kto ja jestem, wiesz, że Budda, że robię jakieś filmy i tak dalej. No i co tam u pana, jak to? A wie pan, to leci raz dobrze, raz źle, dużo by gadać.
No ale bo ty nie lubisz gadać, więc też jakby znam to, bo ja nawet bardzo lubię na Uberze tą opcję, że Tak, chłodno i cisza.
Tak. Cisza. <laughs>
To są moje dwie ulubione.